안녕하세요. Kasia 선생님입니다. Witam Was na kolejnej lekcji z koreański nie gryzie, na której nauczymy się wskazywać miejsca po koreańsku. Wyobraźmy sobie, że oprowadzamy naszego znajomego Koreańczyka po mieście i opowiadamy mu, co gdzie się znajduje. Mówimy mu, to jest teatr, tam jest muzeum, a tam daleko jest park. Z naszego punktu widzenia polskiego to jest bardzo proste, a w koreańskim jest to delikatnie bardziej skomplikowany temat, ponieważ aby wskazać miejsce, potrzebujemy trzech słów. Te słowa to 여기, 거기 oraz 저기. 여기, 거기, 저기. 여기 oznacza tutaj. 거기 tam. Natomiast 저기 to tam daleko. Aby wskazać miejsce i powiedzieć, co tam się znajduje, to musimy wziąć pod uwagę, gdzie jesteśmy my, a gdzie znajduje się nasz rozmówca. 여기 używamy, gdy my, jako nadawca, znajdujemy się w miejscu, o którym coś mówimy, albo blisko miejsca, o którym coś mówimy, które wskazujemy na przykład. Nasz rozmówca może być z nami, ale nie jest to potrzebne. Akurat na ilustracji mamy dwie osoby razem. Najważniejsze jest, żebyśmy my, jako nadawca, byli w tym miejscu albo bardzo blisko tego miejsca. 거기 natomiast używamy, wskazując miejsce, w którym znajduje się nasz rozmówca. Nas tam nie ma, ale nasz rozmówca jest. Idealnym przykładem byłaby na przykład rozmowa telefoniczna, gdzie dwie osoby są w różnych miejscach i my, mówiąc o miejscu, w którym nasz rozmówca się znajduje, właśnie moglibyśmy użyć 거기. Natomiast 저기 używamy w sytuacji, gdy i my, i nasz rozmówca jesteśmy równie daleko od miejsca, którego wskazujemy. Stoimy sobie na ulicy i wskazujemy gdzieś majaczący na końcu tej ulicy budynek i mówimy tam, tam daleko to jest, nie wiem, szkoła na przykład, albo biblioteka i w takiej właśnie sytuacji użyjemy 저기.
여기, 거기 oraz 저기 zawsze stawiamy w naszym zdaniu jako podmiot, przynajmniej na razie, bo musimy na samym początku wskazać, czy chodzi nam o miejsce, w którym jesteśmy my, miejsce, w którym jest nasz rozmówca, czy miejsce gdzieś tam daleko. Więc zdanie będziemy zaczynać od 여기, 거기, 저기, później partykuła 는, później nazwa tego miejsca, czyli biblioteka, szpital i tak dalej, a później będzie 입니다. Możemy więc stworzyć zdanie takie jak tutaj jest szkoła. Skoro tutaj, to 여기. 여기는 학교입니다. 여기는 학교입니다. Tutaj jest szkoła. Albo tam jest park. Skoro tam, to tam, gdzie jest nasz rozmówca, a nas nie ma, a więc 거기. 거기는 공원입니다. 거기는 공원입니다. Tam jest park. Albo ostatni przykład. Tam daleko jest biblioteka. Skoro tam daleko, no to 저기. 저기는 도서관입니다. 저기는 도서관입니다. Tam daleko jest biblioteka. Jeśli chodzi o tworzenie pytań, to po pierwsze możemy stworzyć pytanie, na które nasz rozmówca będzie mógł odpowiedzieć tak bądź nie. W naszym przypadku będziemy się pytać Miny, czy miejsce, w którym jesteśmy, to księgarnia. Więc zapytamy się w ten sposób. Mina 씨, 여기는 서점입니까? Mina 씨, 여기는 서점입니까? W przykładzie akurat okazuje się, że nie, że to nie jest księgarnia, tylko biblioteka, więc odpowiadamy w ten sposób. 아니요, 서점이 아닙니다. 도서관입니다. 아니요, 서점이 아닙니다. 도서관입니다. Natomiast drugi typ pytania to jest pytanie z niewiadomą. Może się zdarzyć, że znajdujemy się w miejscu i nie do końca wiemy, co to jest za miejsce i chcemy właśnie zapytać się naszego rozmówcy, co to jest za miejsce.
I w tego typu pytaniu będziemy musieli skorzystać z pytajnika. Będziemy później powoli wrzucać do woreczka pytajniki i zbierać je niczym Pokemony. Tak samo będzie z partykułami. Ale jeśli chodzi o miejsca, pytajnikiem, który pojawia się w pytaniach, właśnie w pytaniach o miejsca, jest 어디. 어디 oznacza gdzie. 어디 warto zapamiętać. Pomijając fakt, że wszystko warto zapamiętać, to 어디 zawsze będziemy korzystać, pytając o miejsca. Coś może być innego dodawane do 어디, w zależności czy pytamy, gdzie idziesz albo gdzie spotykasz się z Minsu, ale ogólnie w języku koreańskim, kiedy pytamy się o miejsce, zawsze wtedy wkracza do akcji 어디. Tak więc pytamy naszego rozmówcy, co to za miejsce, tak? Gdzie jesteśmy? A więc na początku cały czas zostaje 여기, 거기, 저기, bo nasz rozmówca musi wiedzieć, czy pytamy o miejsce, w którym jesteśmy my, czy może miejsce, w którym jest on, czy może miejsce gdzieś tam daleko. Więc to się nie zmienia. A więc 여기는 어디입니까? 여기는 어디입니까? Czyli 어디 stawiamy przy 입니까. Tam, gdzie wcześniej w zdaniach zajmujących wstawialiśmy nazwę miejsca, no bo tego właśnie nie wiemy. Więc naturalne jest, że w tym właśnie miejscu pojawiło się 어디. A więc na początku będzie 여기, 거기, 저기, 는, później będzie 어디, a do 어디 입니까. 여기는 어디입니까? Co to za miejsce? A w naszym przypadku okazuje się, że to restauracja. A więc w odpowiedzi usłyszymy 여기는 식당입니다. 여기는 식당입니다. Tam, gdzie było 어디, w pytaniu, w odpowiedzi pojawiło się miejsce, w którym się znajdujemy, a więc w naszym przypadku restauracja. Jeśli będziemy chcieli pełnym zdaniem odpowiadać na pytania, nieważne czy to będzie pytanie z 어디, czy pytanie bez 어디, musimy pamiętać o pewnej zależności między tym, co pojawia się w pytaniu, a w tym, co musi albo może pojawić się w odpowiedzi. Jeśli usłyszymy pytanie, w którym zostało użyte 여기, w odpowiedzi możemy użyć 여기 albo 거기, bo zależy, czy znajdujemy się w tym samym miejscu, w którym osoba, która zadała pytanie, czy może znajdujemy się w innym miejscu niż osoba, która to pytanie zadała. Tak więc, jeśli zostanie nam zadane pytanie takie, 여기는 어디입니까?
여기는 어디입니까? Co to za miejsce? To po pierwsze, jeśli jesteśmy w tym samym miejscu, możemy odpowiedzieć w ten sposób. 여기는 커피숍입니다. To jest kawiarnia. 여기는 커피숍입니다. Albo jeśli znajdujemy się w innym miejscu, możemy odpowiedzieć w ten sposób. 거기는 커피숍입니다. Tam, gdzie jesteś ty, a mnie nie ma. To jest kawiarnia. 거기는 커피숍입니다. Natomiast jeśli w pytaniu usłyszeliśmy kogi, to właściwie na chwilę obecną odpowiadamy tylko wyłącznie używając yogi, tak? Bo ktoś się pyta tam, gdzie jesteś ty, no to my odpowiadamy tam, gdzie jestem ja, czyli używając yogi. To mam nadzieję, że to jest logiczne. A więc usłyszeliśmy pytanie 거기는 식당입니까? Czy tam, gdzie jesteś ty, to miejsce to restauracja. 거기는 식당입니까? No i okazuje się, że to jest prawda, więc odpowiadamy 네, 여기는 식당입니다. Tak, to miejsce, gdzie jestem ja, tutaj, to jest restauracja. 네, 여기는 식당입니다. Natomiast w przypadku, gdy w pytaniu słyszymy 저기, no to również używamy 저기, ponieważ, jak było wcześniej wspomniane, 저기 zawsze używamy, kiedy my i nasz rozmówca jesteśmy równie daleko tego miejsca, więc jest to raczej logiczne. A więc na pytanie 저기는 어디입니까? Czyli co jest tam daleko? Co to za miejsce? 저기는 어디입니까? Możemy odpowiedzieć w ten sposób. 저기는 빵집입니다. 저기는 빵집입니다. Tam, daleko, jest piekarnia. Pamiętajmy, że jest jeszcze drugi sposób tworzenia odpowiedzi, ten bardziej naturalny, a więc pominięciem podmiotu. Więc jeśli ktoś by zadał nam pytanie 여기는 어디입니까? Co to za miejsce? Tu. 여기는 어디입니까? Możemy po prostu odpowiedzieć tak. 우체국입니다.
우체국입니다. To poczta. A więc nie musimy na początku myśleć, gdzie jest nasz rozmówca, gdzie jesteśmy my, czy powinniśmy użyć 여기 czy 거기. Po prostu dajemy nazwę miejsca 입니다. 우체국입니다. I podobnie w sytuacji, gdy dostaniemy pytanie, na które trzeba będzie odpowiedzieć tak bądź nie. W naszym przypadku to pytanie, czy tam daleko, tak, to miejsce tam daleko to Żabka. 저기는 편의점입니까? 저기는 편의점입니까? I odpowiadamy tak, to jest Żabka, tak, to jest Żabka. 네, 편의점입니다. 네, 편의점입니다. 오늘은 여기까지입니다. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że ta lekcja była interesująca. W ramach ćwiczeń możecie troszeczkę się pobawić, patrząc przez okno i próbując stworzyć zdania w języku koreańskim, starając się właśnie wskazać miejsca, które są w Waszej okolicy. Następnym razem zobaczymy, jak to wygląda w przypadku rzeczy. Bye bye!